Czyli e, szczere recenzje.
Szczere recenzje.
Szczere recenzje, nie szczere recenzje, kurwa.
Eee, bo ci wymyśliłem nazwę, to ją musiałeś zmienić.
No właśnie.
Uwaga. Szczere recenzje zerżnięte z Honest Trailers
I kilku innych rzeczy
przedstawiają Kiler,
czyli ostatni śmieszny film Juliusza Machulskiego. Przenieś się do czasów, kiedy plastikowe okna były synonimem luksusu. Kiedy zamiast koksu na srebrze podawało się kiełbasę.
Białą kiełbasę. A waciki kosztowały trzysta dolarów.
Ochujałeś? Co ja sobie za to kupię? Waciki?
Poznaj trendsettera, który do dzisiaj trzęsie modą na Pradze Północ, i promenadzie w Łebie.
Pasjonistę, Nowej Hucie Dowiedz się, jakie fryzury były modne na studniówkach.
I nadal są.
Poza Warszawą.
Zobacz nawiązanie do J F K Olivera Stone'a,
którego nikt nie wyłapie.
Obejrzyj film, z którego nauczysz się angielskiego bardziej niż z Muzzy in Gondoland.
I like clocks.
I don't like clocks. I like big butts and I cannot lie.
Yes, of course.
Just like that.
Go to the work, jak to mówią.
Zobacz kryminał, w którym prawdziwego zabójcę poznasz od razu, na samym początku.
To on.
A co to za miasto?
Las Vegas.
No, to chyba mają awarię prądu.
Spoiler alert!
Ups, za późno.
I tak to widziałeś.
Zanurkuj w świat niezapomnianych cytatów.
Możesz nimi rzucać w każdej sytuacji.
To legendarne teksty, których używałeś jeszcze dziesięć lat temu.
Chcę się szczać!
Ko sami kryminaliści.
To gówno w błyszczącym dresie!
To jest kiler? To jakaś popierdółka, a nie kiler!
Jak Tommy Lee Jones!
Teraz trochę wstyd. Memory. Find. Siara.
Memory. Find. Siara.
Ha, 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 ha.
Oto film, na którym żona Cezarego Pazury była w kinie.
Z klasą podstawówki.
drugą
Bum!
Zobacz Cezarego Pazurę, połączenie Jima Carreya
i gówna.
J P sto procent.
Poznaj aktorkę, która będzie cię wkurwiać przez najbliższe dwadzieścia lat.
Na szczęście już nie wkurwia.
Zabiję ci, ty telewizyjny kurwiszonie, już nie żyjesz.
A czy mógłby pan pokazać?
Żart! Zobacz film, w którym Janusz Rewiński był jeszcze śmieszny.
Jesteś bardzo fajny facet, Jorguś, wiesz? Jesteś bardzo fajny kiler.
Zanim zaczął sypiać z Kaczyńskim.
Dzień dobry!
Kochacie go?
Panie Januszu, Polacy pana uwielbiają!
Poznaj rolę, za którą Katarzyna Figura dostała wpierdol od męża.
Może panu zrobić kanapki albo smażyć jajka.
Kaj się szlajałaś, laferyndo.
Zobacz w jednej scenie gościa, który umarł.
Prawie umarł.
I umarł zawodowo.
I czy on naprawdę cały czas siedzi w tych rękawicach? Kiler to jedyna okazja, żeby zobaczyć, jak Majewski śmieje się nie ze swoich dowcipów.
To się kiedyś zabijesz.
Specjalnie dla was Szymon Majewski jeszcze raz zagra swoją rolę, tylko że dobrze.
Albo nie zagra.
Siedź! Nie będziemy im przeszkadzać.
Paweł Deląg swojej roli nie zagra dobrze.
I tylko tyle?
Nigdy.
To mało?
I jeszcze ten Marek Kondrat.
Nie, on akurat jest spoko.
Ja?
Tak, kurwa, ty!
Wracaj do grania.
A dlaczego ja nie gram?
Ludzie się z was śmieją.
Wkurwia cię ten koleś?
Prawdziwy kiler ma pompę!
Nie!
Za piętnaście lat zacznie cię wkurwiać jako lektor w Ugotowanych.
Ale w powietrzu będzie latać coś innego niż przykre słowa.
W tym filmie zobaczysz samochód, który należał do taty Sychy.
Kogo?
Sychy!
Kto to?
Nasz kumpel!
Cztery puste ściany, ale kopijany. To jest Polska, nie produkcja Stany Zjednoczone.
Zobacz film, dzięki któremu nie musisz oglądać innych filmów.
Bo masz filmy w filmie!
Film C!
Nie! To nie jest Incepcja.
Serio? Tak kiedyś wyglądały Blu-raye? Przez ten film zakończyła się pewna era.
To mogła być twoja reklama. T-Mobile.
Zobacz, jak komisarz Ryba robi Counter-Strike, zanim w ogóle powstał Counter-Strike.
Dropnęła kosa.
Przeżyj ten moment, w którym Olaf Lubaszenko decyduje, że też będzie kręcił polskie komedie.
Przepraszam bardzo, a co tu się dzieje?
Film kręcą.
To dlaczego ja nie gram?
Spierdolaj, ale już!
I bierze tych samych aktorów.
Chłopaki nie płaczą.
Zobacz, jak Pazura gra najebanego.
Ty se z tym płakaniem twardym co być, a nie miętkim.
Brawo, Czarek. Jedyny polski aktor, który nigdy nie pił.
Wink, wink. Da się gorzej?
Marcin, Czesi powiedzieć.
Daj spokój.
Czesi powiedzieć.
Daj spokój.
Czesi powiedzieć. Marcin.
No dobra,
Czesi powiedzieć. Najbardziej.
Fabuła. Wyobraź sobie gościa, którego policja łapie, bo ma tak samo na nazwisko.
Doskonały scenariusz, który kupili Amerykanie i obiecali, że nigdy, przenigdy go nie nakręcą.
Najmocniej pana przepraszam. Nie miałem pojęcia.
Muzyka.
Poznaj najlepsze w historii Polski piosenki.
Widziałem
Chcemy być sobą wreszcie!
Muzyka będzie cię wkurwiać tylko w momencie, jeżeli jakimś cudem należysz do dziewięćdziesięciu dziewięciu procent ludzi, którzy nienawidzą elektrycznych gitar.
Są takie rzeczy, że nikt nie zaprzeczy, po co tu się głowić?
I dlaczego ta piosenka leci w tym momencie?
Ona jest pedałem.
Ciesz się ostatnim polskim filmem, w którym nie zagrał Tomasz Karolak.
Zabiorę cię właśnie tam.
W rolach głównych
na pewno nie Tomasz Karolak.
Patologiczna rodzinka kropka p l.
Osioł ze Shreka.
Dyrektor artystyczny Teatru Narodowego, rektor Akademii Teatralnej imienia Aleksandra Zelwerowicza w Warszawie, pan profesor Jan Englert.
Muszę zobaczyć jego zwłoki.
Bo zupa była zasłona.
pięćdziesiąt twarzy Wąskiego.
Pan z banku.
Pan z innego banku.
Psikutas z S.
Kudłaty, który wcale nie jest kudłaty.
Polska kinematografia z humorkiem.
Buła i grucha.
Siara i wiocha.
I oczywiście Cycki!
Cycki se usmaż.
Kiler. Ulubiona komedia A tak naprawdę film jest zajebisty.
twoich starych. dwa na dziesięć.
Mają rozmach, skurwysyny.
Już tylko kiler.
Spierdalaj! Jaki spierdalaj? Sam spierdalaj z tym bufetem, bo mi tapicerkę zapaćkasz.
Na koniec zagadka.
Znajdź drewno na obrazku. Brawo!
Wygrywasz byłą żonę Cezarego Pazury.
Na dwie godziny.
Muzyka będzie cię wkurwiać. Tylko i wyłącznie w momencie, jeżeli...
<laughs> Powiedziałeś tylko i wyłącznie.
No bo tak jest napisane. Jeżeli jakimś cudem należysz do dziewięćdziesięciu dziewięciu procent ludzi, Sąciak to jest gówno.
A jak będzie napisane, że Sąciak to jest gówno, to też przeczytasz, tak?